Witam Was w kolejnym odcinku z Oxygen Not Included. Ostatnio udało nam się przygotować ten oto basen. Tym razem myślę powinniśmy się skupić na produkcji jedzenia, bo mamy go tyle. To jest cała nasza farma. No i tutaj jeszcze mamy hacze, ale tempo, w którym one się rozmnażają, nawet nie stoi obok tego, co powinno być. Jeśli chcemy mieć mięso w wystarczających ilościach. Tak więc no w ostateczności możemy zrobić z ziemi i wody batony błotne, ale to jest słabe rozwiązanie. Muszę znaleźć jakieś miejsce na farmę. Myślę o tym tutaj. W zasadzie czemu nie? Tutaj wejdą dwa poziomy farm, a jak pozbędę się tej wody, to i trzy. Więc całkiem spoko opcja w tym domyślnym biomie. Tutaj też mogę, chociaż nie, tutaj nie mogę, bo jest rezerwat przyrody. Czy ten rezerwat komukolwiek w ogóle się przysłużył jakoś? Myślę, że powinienem go usunąć w ogóle w diabły, bo i tak nic mi nie daje. Czy tutaj jest skażone? Tak, tu jest skażone, ale tutaj jeszcze mógłbym zrobić farmę teoretycznie gdzieś. <laughs> Zobaczę tutaj. No tutaj by mogła być nawet podłoga tej farmy, ale już nie chcę w to miejsce się mieszać. Myślę, że tutaj, na prawo od sypialni i aż do poziomu tlenu. Tylko ta woda jest troszeczkę problematyczna. Musiałbym ją jakoś przesunąć. Wkopcie więc proszę to. Czy jestem w stanie jakoś tę wodę zlać do czegoś? No niezbyt. Tutaj w życiu nie dopłynie. Nie widzę takiej opcji, żeby spłynęła sobie samodzielnie tu, tu, tu i tam. Zresztą tutaj i tak będzie dużo wody, bo zobaczcie, tutaj jest 4 tony lodu, który powolutku będzie się topić kiedyś. I tutaj jeszcze jest ze 30 kratek wody, więc no jakby wody mi nie brakuje czystej. Myślę, że to tutaj to powinniśmy po prostu zrobić... Wiecie co? Ja zrobię tak. Tutaj zrobię jedną płytkę i zaraz rozwiążemy ten problem. A tutaj będę musiał pociągnąć po prostu inne kable, bo cały czas mi się psują, bo są przeciążone, ale z tego, co się zdążyłem nauczyć, a nauka elektryki opornie mi idzie w tej grze, to te kable są spoko. Problem jest tylko z tymi, które są przy odbiornikach. Więc na przykład jeśli ten układ tutaj przekroczy 1000, akurat on tego nie robi, ale wiecie, o co chodzi. Ale na przykład to 1200 wymaga, więc jak cały ten układ przekroczy 1000, to wszystko połączone świeci mi się na czerwono. Więc muszę po prostu każdą z tych odnóg, która wymaga więcej niż 1000, przerobić, żeby była z tego lepszego kabla. Na przykład tutaj 100, 200, 400, 600, 700, powiedzmy 800. To powinno działać. Tutaj 200, Nie wiem, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 800, 900. To już może być przeciążone. Dlatego spróbujmy na próbę dać tutaj, tak, rury. <laughs> Dokładnie tego potrzebuję. O, ten kabel. Póki co pójdzie tylko tu i tu i tu. I to powinno wystarczyć, bo już te trzy rzeczy będą podłączone na lepszy kabel. I zobaczymy, czy tutaj te kable będą też przeciążone. Bo jak jesteśmy w tej nakładce, no to ten kabel ma, no właśnie, trochę ponad 1 kW. Te tutaj mają, w ogóle dobijają z jakiegoś powodu do 1500, 1600, kiedy nie ma żadnego powodu, aby to robiły. Myślę, że po prostu pociągnę te lepsze kable do pierwszego, drugiego odbiornika w linii i może to coś da. Mam nadzieję, potencjalnie coś da. A jakby to dać tu, a to podepnę tu, wiecie? Tu, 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 tu i odepnę ten kabel. Tylko to, dobra, bo jakbym przeciął ścianę, to <laughs> wiecie, co by się stało. Muszę się upewnić 3 razy, że ta płytka nie ma polecenia dekonstrukcji, bo to by nam mocno pokrzyżowało szyki. I dobra, wracając do grządek. Wracając do grządek, to mam nowego duplikanta potencjalnego. Bristleberry, w wolnym tłumaczeniu to będzie chrząstkowiec? Coś w tym stylu powiedzmy. No jakaś tam jagoda. <laughs> No ten krzak w każdym razie, który wymaga światła. Mamy nasiona tego i mógłbym to w sumie posadzić. Na pewno się do niektórych dań przyda. Więc chyba nawet to zrobię, tylko się uporam z wodą, ale nie potrzebuję kolejnych owoców. Ty co robisz? Gotujesz i dostarczasz. Spoko. Ty kopiesz i sprzątasz. To się może przydać. Ty natomiast sprzątasz, gotujesz i dekorujesz. W sumie to nie jest mi potrzebne. To mi się najbardziej przyda. Ada. Ciężko mi się zdecydować, czy w ogóle jej potrzebuję. No w ostateczności mogę wziąć te jagody, żeby cokolwiek było. Te owoce. Wyglądają w ogóle jak, nie wiem, oset? <laughs> Trochę tak wyglądają. <laughs> No niby kopiesz i sprzątasz. Mi się bardziej przydadzą budowniczowie w sumie, więc no niech będzie, że na razie odrzucam. I tak mam mało ludzi w stosunku, czy mało jedzenia w stosunku do ilości ludzi, więc powstrzymam się od robienia. Dobra, tutaj jest to, więc można szybko wykopać to.
I teraz plan jest taki, żeby cała ta woda rozpłynęła mi się po tym obszarze i jak da radę, to tutaj zacznę mopować. Jak nie, to będę po prostu pogłębiać i pogłębiać po jednym bloku, poszerzając tę dziurę, aż ta część górna zrobi się na tyle płytka, że można to mopem zebrać. Robiliśmy już to w tej serii, więc powinniście kojarzyć, o co chodzi. Dość szybki i łopatologiczny sposób na pozbycie się wody. Tutaj grunt, że dokończyli, nawet jeśli ten pokój nie ma kompletnego sufitu, no to grunt, że jest już odłączony od tamtego. To w ogóle troszeczkę mnie irytuje. Fajnie, jakby ktoś to rozkopał. Tego nie sięgną, tego też nie. Ale może zrobię tak i wtedy będzie im łatwiej, co? Dobra. To niech sobie budują. Tutaj farma jest pszenicy, którą wszyscy mają w 4 literach generalnie, dlatego dam jej priorytet taki dość wysoki. Nie wiem, co tutaj właśnie dostało ósemkę priorytet, ale tak. Powiedzmy, że to coś ma ten priorytet mieć. Tutaj jest to zboże, które jest całkiem przyjemne. Znaczy, <laughs> zboże. Tutaj jest ten kaktusik, którego przyjemnie by było pozyskać. O, myślę jedno, mówię drugie. A tutaj kable mi się psują oczywiście, bo czemu miałyby tego nie robić? To nie ma zasilania, co mnie martwi. A jak w ogóle wentylacja? Nie, nie wentylacja. Oxygen. Tutaj jest dwutlenek węgla i gaz ziemny oraz trochę bakterii. Ale to nie jest duży problem, tych bakterii jest mało, widzę. No tylko niestety już się rozprzestrzeniam po całym tym. Powinienem usunąć ten... Czemu tu jest żółto, tak? Powinienem usunąć ten dwutlenek węgla. Oj, no w tej masce jest ich trochę. No niestety, stąd nie usunę zbyt łatwo tych zanieczyszczeń. To powietrze nie będzie idealnie czyste. Tutaj też cały czas przechodzi mi nowa ilość zarazków, ilekroć to otwierają i zamykają. Zatem, co ja mogę zrobić? Ta rura jest zapchana z jakiegoś powodu. Halo? Ojej, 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 co tu się stanęło? Przepraszam bardzo. Dlaczego ta woda się cofa? Ta woda nie ma się tutaj cofać. O co chodzi?
Chyba powinienem zrobić drugi równoległy mostek i podłączyć go tu, żeby nie była w stanie się cofać ta woda, wiecie? Bo tu się stało coś, co się wydarzyć teoretycznie nie powinno. Co to jest? Aha, to pozwala wymieniać te. Dobra, to niepotrzebne mi. Mostek rur jest. O, się obracało, dobra. Wlot tu, wylot tu i rura tu. Oraz dekonstrukt, tylko nie pozwoli mi usunąć tego połączenia, więc po prostu usunę ten kawałek rury, bo samego połączenia nie pozwoli mi ruszyć. A póki co próbuję wepchać wodę tam, zamiast pozwolić jej tutaj lecieć. Dzieli ją sobie, część pompuje tu, część tam. W ogóle skąd tyle brudnej wody? Czy ktoś korzystał z toalety, czy co? Ty, przyjacielu, musisz mieć większy priorytet troszeczkę. Jak tam kopanie w tym miejscu? Aha, nie ma dostępu do kopania, no tak. Zabudowałem sobie tutaj i kazałem im iść. Ech, tego to nie wiem, czy kiedykolwiek się uda, żebym doczekał. Nikt tego nie potrafi dobrze zrobić. Niestety. Picassa jakoś ma problemy egzystencjonalne z robieniem sztuki. Ona robi, że tak powiem, sztukę dla sztuki. A to co? A, z Bristleberry tego. No, to jest dobrej jakości? O kurde! To jest zajebistej <laughs> jakości. Dla specjalnych gości powinienem to przechowywać normalnie. Jak przyjdą, nie wiem, teściowie, żeby się pochwalić, to wtedy można. Dobra. Za chwilę wielkopomna chwila, otwarcie śluzy, dlatego zapiszę. Lepiej zapisać, niż by się okazało, że mi się jakimś cudem przeleje, choć to wydaje się potencjalnie niemożliwe. Dobra, tutaj tlen się robi. Jak temperatury w bazie w ogóle? Temperatury są w porządku. Tutaj się robi niestety bardzo ciepło, ale no wiele na to nie poradzę. Mogę tutaj gdzieś spróbować jeszcze docisnąć po jednym kaktusie tu, po jednym tam, ale to wszystko, co mogę na tą chwilę zrobić. Dobra. Na co brakuje wam? A tutaj surowców, to ja wiem. To spokojnie. Dobra, zapraszam z mopami. Niech tylko tutaj zacznie wypływać, to wtedy od razu sprzątamy. No tylko, że <laughs> ta woda się uparła i nie chce iść. O, świetnie, świetnie, świetnie. Teraz szybko z mopami. Priorytet ósemka normalnie. Proszę tutaj zapierdzielać i szybko z mopami. Bo jeśli uda to się zatrzymać tak, że tutaj wszystko zgarną, to w zasadzie będę mieć tu kałużę i tutaj tą jedną kratkę. Więc szybko, szybko wszystko wycierać. Już, już, już. Raz. Doskonale. I jak tylko oni nadążą, to oni większość tej wody są w stanie zapakować do butelek.
O, no i super. No i teraz woda się tutaj przeleje na spokojnie, spłynie do nich większość, zostanie parę kratek tu, jedna tu. To tutaj otworzę, to się rozpłynie tu, może coś tutaj spłynie. To rozciągnę w poziomie, to zajmie tyle miejsca powiedzmy. Będzie dobrze. Jak tutaj z tym? Tobie brakuje tego, no nie dziwię się. Mogę tutaj ewentualnie dostawić, a jak dekor? Tak z ciekawości czystej, bo w sumie nie zależy mi już na nim tutaj. Czy gdzie jest dekor? To jest farming. Tu jest, dobra. Aha. Tu jest ogólnie negatywny dekor. W sumie to jest strefa przemysłowa. Czy my chcemy tutaj mieć dekor? Żeby ładnie wyglądało, wiecie? Nie jestem pewien. Tutaj trzeba niestety drabinkę zamontować, żeby sięgnąć to. Bo no cóż, nikt tego nie dokończy w tym miejscu. I co? Mostek dali radę od góry zrobić, no ale już tutaj jest w ogóle maska, jedna jedyna. Fajnie, że się ładuje. Tutaj jest grzyb. Co się z tego robi? A, dusk capy. Dobra, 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 spoko. No, to Paku troszkę ryzykuje. Jak tutaj wpłynie, a pompa zacznie działać, to mu zostanie tyle wody. No, tyle powiedzmy, bo poniżej przez tę górkę już nie przessie. Dobra, a jak tutaj sytuacja z wodą? Z wodą sytuacja całkiem spoko. Mopują i mają się dobrze. No, zaraz się ta woda skończy. Będzie można wszystko wycierać. No, nawet niech Gordon tam leci, dokładnie. Woźna póki co daje radę. <laughs> I w ogóle jakie miny mają. Chyba nie są przeszczęśliwi, że tyle wody im dałem do sprzątania. Ale ta woda to jest bardziej priorytetowa, przyjaciele. O, wszędzie jest teraz już tutaj woda. Dobra. To mogę w zasadzie rozkopać. I da radę tutaj. Jakby tutaj dało radę, to już w ogóle super. Ale chyba nie. Chyba się nie uda tutaj. O, udało. Dobra, super. Tylko że hodowca zaraz doleje więcej, więc będzie problem. Anuluj to mopowanie. O, super, że hodowca się od razu wziął. I teraz mu z obu stron napływa woda, ale on na bieżąco to zbiera. Świetnie, świetnie. Dobra, no to pozostaje przejechać mopem jeszcze to i wszystko dotąd. Widzicie, już większość wody zapakowana. Woda. 13 ton. To jest dużo <laughs> wody. Jakby nie patrzeć. I w sumie wiecie co?
Tutaj niech zrzucają tę wodę. Bo tej wody jest tak dużo, że co prawda zajmie sporo miejsca, ale ona mi się przyda, bo widzicie, co tutaj mam. Ja tutaj mam problem z tą wodą. Nie mam jej tyle, żeby móc sobie korzystać nawet z górnej pompy. Dlatego muszę się posiłkować tą niższą, którą zbudowałem specjalnie z tego powodu. No ale damy radę, mam nadzieję. Więc tak, ile mamy w ogóle? 15 minut nagrania. Dobra, to jeszcze zdążę zacząć jakieś farmy. Jak w ogóle z tą farmą? Coś tam zaczęli. Oj, oj, oj. Właśnie, bo co ty potrzebujesz? Woda. To wymaga wody, nawodnienia. Tylko czy ja tutaj doprowadzę... Wiecie co? Ja tutaj nie będę robić tych farm automatycznych. Tych, wiecie... Co to jest? Tak, hydroponic farm, która mogłaby rurą zacząć ciągnąć, ale już widzę sytuację, jak rura jest dociągnięta, to sobie zassie ile wody potrzebuje, a potem nagle magicznie się okazuje, że wody już nie potrzebują, więc woda sobie stoi w rurze i zamarza. Ja bym nie chciał, żeby mi jednak woda w rurze tutaj zamarzła, wolałbym kontrolować to, ile jest jej przynoszone. No więc trudno, póki tutaj nie ogarnę innego rozwiązania, to musi być zrobione tak. Tutaj musi być śluza i to jest dość pilne, bo temperatury mi się tutaj wyrównują. Tu jest minus kilkanaście tylko na wejściu. Tutaj jest minus 14, co mnie dość przeraża. A ile wy potrzebujecie? 5 na plusie. No to trochę jeszcze przeżyjecie, ale wolałbym, żeby to 20 parę stopni nie dotarło tam. A na pewno spowolnimy to montując śluzę. Tu mi się kabel psuje, tam mi się kabel psuje, wszędzie mi się kable psuje. Oj, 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 bo tutaj się widzę właśnie bardzo zła rzecz wydarzyła. Power. Kabel. I ty, kolego, kablu, zrobimy cię z tego. Z miedzi. Dobra. Ciebie, przyjacielu, zrobimy z priorytetem ósemką, bo u ciebie to się dzieją bardzo nieprzyjemne rzeczy. Bo jak ta pompa tutaj przestanie mi działać, to wiecie, co się stanie. Przestanie mi pompować gaz. Dopóki co, to gazu jest tutaj pełno i nie musimy się o niego martwić. Tutaj powoli mi go ubywa, więc mam wrażenie, że moja produkcja więcej zużywa niż tutaj się mieści.
Dobrze, że mam ten zbiornik, wiecie, bo jakbym miał tylko pompę, to w takiej sytuacji, kiedy kabel się zepsuł i pompa nawaliła, znaczy teraz widzę, działa z jakiegoś powodu, no ale gdyby pompa nawaliła i ja bym tego na czas nie zauważył, to by mi ustał generator. A tutaj przynajmniej widzę, że mam jeszcze, znaczy tutaj przynajmniej widzę, tutaj przynajmniej mam jeszcze zbiornik, który daje mi dużo, dużo więcej czasu na reakcję. Czy on ma tylko gaz? Chciałbym zobaczyć, co on ma w sobie, ale... No dobrze, fajnie, ale... No dobra, mniejsza. Nic mi nie chcą powiedzieć, więc trudno. Tutaj mi się jeszcze kabel pali. Wszędzie kable mi się coś psują. Tutaj jest lampa. W ogóle muszę zamontować te... O! Dobra, tutaj się rozlała już reszta wody. Świetnie. Proszę mi to wszystko mopować. Tam na dole ktoś coś buduje w ogóle? Czy już nikt tutaj nie zagląda? Wszyscy zapomnieli. Są dwie maski niby dostępne, ale z jakiegoś powodu... Gdzie jest Bob przede wszystkim? Tu jest Bob 2, a Bob 1? Chciałbym wiedzieć, gdzie jest mój główny budowniczy. Woźna, kadet, Picassa, no dobra, dobra, ale... Lekarz farmio, dobra, po prostu go poszukam tak. Populacja. A po kolei jedziemy, wiecie, do Boba. Tu jest Bob, super. O, super Bob, że jesteś, słuchaj mordo. I ty idziesz. No, jaki dobry Bob. Idzie tam, gdzie akurat go potrzebowałem. Kopko będzie tutaj rozwalać, no to spoko. Powiedzmy, że mi się to przyda. Ten chlor mi się trochę nie podoba, że tutaj się tyle go wlało. Ale trudno, ciekły chlor raczej nic nie zaszkodzi. Tu ile neutronium. A, jakie to brzydkie, jejku. Puflet. Jezu. Nie chciałbym takiego czegoś spotkać w realu. Jeszcze to lata. Wyobraźcie sobie, że takie coś do was podlatuje. To jest gorsza perspektywa niż jakby pająki mogły latać. Wyobraźcie sobie, że pająki potrafią latać. I ci siada takie coś na głowie. Taki ptasznik, to by ludzie na zawał umierali w dżungli. Dobra, te kable tutaj są... Naprawdę? Z czego są te kable tutaj? Przepraszam bardzo. A, tutaj są jeszcze zwykłe kable. Dlatego muszę zrobić widocznie tak. I teraz już nie będzie aż takich problemów. Ten kabel w zasadzie mogę rozebrać, bo mi nie jest potrzebny do szczęścia. I tak jestem smutny.
Gdzie tutaj jeszcze mi się coś przeciąża? Bo ja nie wiem. No tutaj wszędzie niby są przeładowane, ale gdzieś musi być przyczyna tych przeładowań wszystkich. No kurczę. Tutaj to w ogóle kabel se umarł. Bo czemu miałby żyć, jak może umrzeć? Jak wygląda sytuacja tutaj? Tutaj nikt nie sięga, prawda? Więc weźcie tę drabinę priorytetowo do diabła. I ta śluza, nic ma nie być robione, dopóki śluza nie będzie skończona. Bo oni to będą wiedzieli, że trzeba ją zrobić, ale będą ją mieli w 4 literach, bardzo głęboko. Dodajmy. Dobra, gdzie jest Bob? To jest moje pytanie na teraz. Gdzie mój Bob? Tu jest Bob. Bob zajmuje się bzdurami, dlatego Bob pójdzie tu. Tylko że teraz maski się uzupełniają. Chociaż nie, jedna jest. Bob, bierzesz maskę i idziesz... Aha, ktoś inny sobie wziął maskę. Dlatego ty, Bob, będziesz tutaj czekać, aż ci maskę dadzą. Teraz idziesz tu. Następnie idziesz tu. Nie wolno ci nic innego robić, tylko masz tutaj siedzieć i pracować nad tymi rzeczami. Bo to są rzeczy, które ty musisz robić, ale bez powodu ich nie robisz. Idziesz tu. Tu idziesz i nie zawracasz. Nawet nie wolno ci się odwrócić. Zamknę ci tu korytarz, jak spróbujesz. Tu. To masz robić. Spokój. No, już. Przykro mi, że gorąco. Nie, nie wychodzi stąd. Nie ma takiej możliwości. Nie, ty nie idziesz stąd. Ty siedzisz tu. Nie wlazłeś po to, żeby wyleźć od razu. I gdzie ci gorąco? Tutaj nigdzie nie jest gorąco. 40 stopni, 40 parę. To jest maks tutaj. No wreszcie, coś buduje chociaż. Tylko szkoda, że żółtym alarmem się nie zajmuje. No, takie pierdoły, kogo by obchodziło. Nie, Bob. Idziesz tu. Tu idziesz, Bob. Następnie idziesz tu. Jaką drabinę? Dziwne. Którą drabinę? Tą? Tutaj? No. Chociaż tyle, że... Czy on chce iść tutaj jakąś inną drabinę gdzieś nie wiadomo gdzie budować? Już nie mam pojęcia, o co im chodzi czasami.
Poraża mnie czasem ich nieporadność. Biegają w tej nazad i nawet jeśli ich zmuszę, to i tak będą ze wszystkich sił starali się nie zrobić tego, co powinni zrobić. Dobra. Researche. Co ja mogę zrobić? Kuchenkę gazową. Szalenie przydatna na tą chwilę. Zarządzanie transportem rzeczy stałych. Leczenie. A to co? A, ta deska surfingowa mechaniczna. Super. Katalizatory. Jeszcze nie mam tej technologii nawet. Znaczy, no nie mam, bo nie jest wyszukana, ale chodzi bardziej o to, że... A to co? Aha, oksylit spala i rafinowane żelazo. Super, myślę, że to jest mi najbardziej potrzebne w tym momencie. Virtual Planetarium. W sumie to zrobię i arcade'a jeszcze im zrobię gry. Niech się pobawią trochę. To jest rzecz, którą mogę im zaoferować. I gdzie ty, Bob, idziesz budować drabinę? A, Bob idzie kopać, tak, rozumiem. W takim razie, Bob, gdzie ty jesteś? Masz zakaz robienia wszystkiego innego, co nie jest budowaniem. Rozumiesz mnie? Nie, idioto. Nie skaczesz po drabinie w tej i nazad. Masz rzeczy, które musisz budować, dlatego nie wchodzisz na górę, tylko idziesz budować, ćwoku. Chodź tu. No wreszcie, przyczłap idzie coś zrobić. Alleluja. Jego trzeba po prostu... Aha, czyli to się dało zbudować. Świetnie, świetnie. No tak, przecierać oczy musi. Ja też jestem zdumiony, aż chcę przecierać oczy. Nie, Bob, ty nigdzie nie odchodzisz. Ty zostajesz tu. Ty, Bob, zostajesz tutaj. Ty zaopatrzeniowca. Idziesz... A nie, dobra, zaopatrzenie tak. A ty co tam robiłaś? Przepraszam bardzo. Pofilet z paku, no dobra. Ach, irytują mnie czasami strasznie, co oni tutaj w ogóle robią. Dostarcza, dostarcza, dostarcza. Różne rzeczy dostarczają, ale niewiele z tego wynika. Nie wiem, i mi znowu Bob zwiał. Nie wiem już. O, wreszcie dostarczone są dobrze.
Nie wiem, chyba że zrobię tak. Budowanie. Gdzie jest budowanie? Tutaj jest budowanie. Kto ma jakiekolwiek umiejętności budowania? Operatorka ma. Kierownik operacyjny ma. Ty masz. W sumie z jakiegoś powodu nazywasz się Bob, ale nie zajmujesz się budowaniem. Dostarczanie, przechowywanie to może też. I ty, kadet, masz troszkę mniejszy, niski priorytet, w sensie mniej zmniejszony priorytet. Niech ktoś zacznie budować coś w tej bazie, bo no umrzemy tu wszyscy i nic się nie buduje. Rurki. Rurki, rurki, rurki. Tutaj rurki. Pyk. O, super. Jak to zbudują, mam nadzieję, że wreszcie zacznie działać system przepompowywania brudnej wody z dołu. <laughs> Na razie to czekam, aż żółtym alarmem ktokolwiek się zainteresuje. Czy kierowniku O! No i to jest dobry człowiek. Wszystko jest buduj, buduj, buduj. I bez powodu zrezygnował. Aha, czyli jednak miał dobre chęci, ale stwierdził, że nie ma ochoty wykonywać swojej pracy. Spoko. Tutaj kabel kolejny. Wszędzie tutaj kable się palą, nie wiem, o co chodzi. A, dobra. 28 minut mamy. Spróbuję może tu między odcinkami trochę ogarnąć, żeby nie musieć się na wizji użerać z tym wszystkim. I co? Widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Także dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć.